Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Życie pełne życia, przeznaczonej dla tych z Was, którzy chcą żyć dobrze, dostatnio i na luzie. Dzisiaj chcę Was namówić na dość niebezpieczną wycieczkę, może nie tyle niebezpieczną w sensie fizycznym, ale niebezpieczną ze względu na to, co możemy na niej spotkać, jakiego rodzaju przeżycia możemy tam mieć. Ale jak wiadomo, nie mówiłbym o tym, gdyby potencjalna nagroda tejże wycieczki znacznie nie przekraczała tego, co nas spotka. A może nas spotkać coś, co <laughs> najlepiej po angielsku daje określenie scary ride. Really scary ride. Okej, ale przejdźmy do rzeczy. Zacznijmy od pewnej bardzo banalnej sprawy znanej <laughs> ogólnie z psychologii, a mianowicie od tak zwanego JoHari Window. Co to jest JoHari Window? A tu zrobiłem taki mały szkic. Jeżeli byśmy w kwadracie podzielili kwadrat na cztery części i tutaj na górnej osi powiedzieli to, co ja wiem o sobie, mam nadzieję, że nie zasłaniam, to, co ja wiem o sobie, tak, wiem o sobie, tego o sobie nie wiem, a tutaj to, co inni wiedzą o mnie, tak, to, co wiedzą i to, czego nie wiedzą, to tak naprawdę mamy cztery zakresy, o których możemy rozmawiać. Pierwszy zakres to jest tak zwana osoba publiczna, to, co ja wiem o sobie i wy wszyscy o mnie też wiecie. Drugi zakres to jest osoba prywatna. To jest to, co ja o sobie wiem, ale wy o mnie nie wiecie. Z różnych powodów. Każdy z nas ma taki zakres takich informacji, które nie dzieli się z otoczeniem. Następnym zakresem to jest tak zwany zakres nieuświadomiony, czyli to, czego ja o sobie nie wiem, ale dla was jest to oczywiste. To jest ten zakres, gdzie na przykład bardzo często pracuje się z coachami, z trenerami i tak dalej, gdzie ludzie uświadamiają sobie na przykład różne błędy, które popełniają, albo tego typu sytuacje. To jest wszystko proste, <laughs> ale jest jeszcze czwarty zakres, a mianowicie zakres tego, mojej osobowości, tego ja, o którym ja nic nie wiem i o którym wy nic nie wiecie. Ciekawe, prawda? Większość ludzi żyje tak, jakby takiego zakresu w ogóle nie było. A ja wam mogę <laughs> powiedzieć z perspektywy wielu lat, które zdążyłem przeżyć, że każdy z was ma taki zakres i ten zakres jest ogromny i w znakomitej większości przypadków opłaca się go zbadać. Opłaca się go zbadać, opłaca się mu przyjrzeć. To jest bardzo istotna sprawa. Oczywiście, <laughs> jak powiedziałem, <laughs> to jest scary ride, to jest trochę tak, jak ta wycieczka w Alicji w Krainie Czarów, prawda? W dół tej nory królika. Każdy z nas ma taką norę królika, większość z nas zasypała tą norę, zamknęła czymś, zastawiła jakąś szafą, meblami, nowoczesnym <laughs> mieszkaniem na kredyt i tak dalej, i tak dalej, ale ona tam istnieje. I jeżeli mogę was do czegoś zachęcić, to zbadajcie, zróbcie tam małą <laughs> ekspedycję, a najlepiej róbcie tę ekspedycję od czasu do czasu, od czasu do czasu w dowolnym wieku, <laughs> również w moim.
Jeżeli mówimy o czasie, który byłby dobry do takiej ekspedycji, to stanowczo zapraszam Was do tego, abyście zaczęli, o ile jest to możliwe, już w młodym wieku. Dlaczego? Bo bardzo wielu ludzi właśnie zamyka sobie ten zakres, w ogóle go nie bada, tak jakby go nie było, no i potem niespodziewanie mają kryzys wieku średniego, że okazuje się, że mają 40 i właściwie żyją życiem nie takim, jakby chcieli, nie takim, jakby potrzebowali, a tak naprawdę się nigdy nad tym po pierwsze nie zastanowili, a po drugie nigdy nie badali. To jest bardzo istotna sprawa. Oczywiście, jeżeli ktoś jest w wieku bardziej zaawansowanym, nawet takim jak ja, to nigdy nie jest za późno. Ja czytałem kiedyś książkę pani Elfriede Wawry, która ma 78 lat, miała wtedy 78 lat i wtedy postawiła swoje życie na głowie, odkryła zupełnie nowe zakresy swego życia. Bo o jakich zakresach tu mówimy tak naprawdę? No, ten zakres nieznany to jest ta część nas, która gdzieś tam głęboko jest schowana, istnieje potencjalnie, ale tak naprawdę po pierwsze nie zdajemy sobie z tego sprawy, po drugie inni też nie, ale to jest. I to czasem wpływa na nas w sposób, w którym nie zdajemy sobie sprawy, a czasem po prostu jest uśpione. To mogą być bardzo różne rzeczy. Jeżeli ludzie, którzy zaczęli eksplorować ten zakres, troszeczkę się postarali, to bardzo wiele nowych rzeczy odkrywają. No, typowa sprawa jest, bardzo wiele rzeczy, bardzo wielu ludzi odkrywa na przykład zupełnie inne podejście do seksu i to w różnym kierunku. Osoby, które były nastawione na jedną monogamiczny związek, odkrywają nagle, że mają zupełnie inne potrzeby, albo odwrotnie, dokładnie tak samo się może wydarzyć. To jest bardzo powszechne, ale oprócz tego dzieją się też inne rzeczy. Ktoś na przykład był przekonany, że jest zakompleksiałym introwertykiem, a tam w środku jest materiał dokładnie odwrotny. I jak go znajdziesz, jak go wydobędziesz, to nagle się okaże, że może żyć zupełnie innym życiem. Na przykład, albo ktoś był bardzo nieśmiały i nagle odkrywa tam w środku pokłady wielkiej śmiałości, pokłady odwagi, pokłady, z którymi on może zupełnie inaczej zbudować swoje życie. I może być też odwrotnie oczywiście. Człowiek, który przez całe życie szedł, mówi, ha, o, ja tu jestem, ja wszystko przewalczę, ja jestem silny. Odkrywa tam nagle pokłady delikatności, pokłady subtelności, pokłady takich cech, które pozwalają mu nawiązać nagle zupełnie inne relacje z zupełnie innymi ludźmi i są te relacje, które będą tego człowieka satysfakcjonować. To jest tylko bardzo krótki opis, co tam możecie znaleźć, bo możecie tam znaleźć tak naprawdę wszystko. Dlatego ja Wam nie mogę powiedzieć, co znajdziecie, bo to każdy musi szukać. Dlatego bardzo istotnym jest, żeby sobie z tego zdawać sprawę i w miarę możliwości szybko zacząć tam eksplorację. Jeżeli chcemy oczywiście eksplorować nasz zakres nieznany, oprócz tego, że żyjemy normalnie naszym życiem, to nie jest wszystko <laughs> jedno, jaki styl życia mamy, prawda? Tutaj na przypomnienia film o tym, czy twoje życie to jest projekt, czy twoje życie to jest przygoda. Jeżeli traktujesz życie jako przygodę, to wtedy badanie tego zakresu nieznanego jest zupełnie normalnym elementem tej przygody i pasuje bardzo dobrze. Jeżeli ktoś ma życie zaplanowane od A do Z i traktuje to jako projekt, jest to wtedy troszeczkę trudniejsze i tak naprawdę na szybko <laughs> nie mogę podać recepty, jak się wtedy za to zabrać.
Jak już powiedziałem, to w tych poszukiwaniach w sobie możemy natrafić na bardzo różne rzeczy. To są poszukiwania, mogą być dwojakiego rodzaju. Mogą to być poszukiwania <laughs> czysto intelektualne, kiedy zastanawiam się nad różnymi rzeczami i próbuję podejść do tych myśli, które mi przychodzą, do tych wyobrażeń w całkowicie otwarty sposób. Bardzo dobrym sposobem jest też przy takich przemyśleniach zastosowanie tej metody o myśleniu odwrotnym, o założeniu, że co by było, gdyby wszystko, z czego jestem przekonany, że tak jest, było nieprawdą i odwrotność była prawda. Ja o tym mówiłem w tym filmie, też warto go obejrzeć. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest oczywiście działanie. Działanie. Jeżeli ja chcę eksplorować zakresy, o których nic nie wiem, no to co, jak to zrobić? No, jednym z metod jest to, abyście po prostu zaczęli rutynowo, <laughs> rutynowo to śmiesznie brzmi to słowo w tym momencie, ale rutynowo zaczęli robić przez pewną część czasu waszego życia, robić rzeczy, których wcześniej nie robiliście. Czyli jeść inne jedzenie, chodzić do innych restauracji, spotykać się z innymi ludźmi, próbować nowych rzeczy, oglądać inne filmy niż zazwyczaj, słuchać innej muzyki niż zazwyczaj, czytać inne książki niż zazwyczaj. Takie rzeczy. To niesamowicie rozszerza nasze horyzonty i uświadamia nam być może różne rzeczy, które w nas tkwiły i nie zdajemy sobie z tego sprawy. I to trzeba robić cały czas. Ja też tak robię. Ostatnio na przykład stwierdziłem, że wbrew temu, co zawsze myślałem, kuchnia hinduska to jest fantastyczna kuchnia. A poza tym byłem na improwizowanym musicalu i to też fantastyczna sprawa. I ja ciągle właśnie próbuję w miarę możliwości tych nowych rzeczy i serdecznie Wam polecam, abyście robili to samo. W ten sposób bardzo wiele rzeczy odkryjecie i tutaj jest bardzo istotne właśnie to podejście takie otwarte. Nie na zasadzie, że ja mam sprefabrykowane opinie na jakiś temat. <laughs> Często opinie, które pochodzą nie ode mnie, nie z mojego doświadczenia, tylko społeczeństwo mi to wtłoczyło, media mi to wtłoczyły. Mi się bardzo często w życiu zdarzało i naprawdę wierzcie mi, <laughs> ciągle mi się jeszcze zdarza, się przyłapuję, że o czymś tam, kuchnia hinduska na przykład, nie? Że mam niewłaściwe wyobrażenia i rzeczywistość jest całkiem inna. Więc tu jest bardzo istotne, abyście do tego podeszli bez sprefabrykowanych poglądów. Po prostu zobaczyli, jak jest. Jeszcze jednym ważnym aspektem tej sprawy jest to, że jeżeli będziecie eksplorować różne rzeczy i odkryjecie w sobie rzeczy, które są zupełnie odmienne od tych rzeczy, które macie teraz, to się może okazać, że nie do końca pasujecie we wszystkich dotychczasowych relacjach. I tu jest teraz oczywiście problem. To jest tylko wasza decyzja, czy jeżeli w jakiejś relacji pojawiają się napięcia, bo ty nagle jesteś zupełnie innym człowiekiem, a ten drugi człowiek pozostał tym człowiekiem, czy mówisz, ok, w imię tej relacji rezygnuję z tego elementu mojego życia, z tego elementu mojej osobowości, z tej części mnie, czy też mówię, ok, No, musimy zakres tej relacji dopasować do tego, kim ja dzisiaj jestem w tym aktualnie momencie. To jest oczywiście, nie jest taka całkiem prosta sprawa, bo różni ludzie z nas są w różnych sytuacjach rodzinnych, prywatnych, zawodowych itd., itd. Więc tutaj wskazany jest rozsądek. Ale pamiętajcie, jeżeli nie będziecie długoterminowo żyli tak, jak naprawdę chcecie, to będziecie potem starymi, sfrustrowanymi pierdzielami, którzy będą żałować przez całe życie i to jest pytanie, czy to warto. Decyzję pozostawiam Wam. Tutaj istotną sprawą jest właśnie to, aby w miarę możliwości nie starać się namówić innych ludzi do tego, żeby żyli tak, jak ja teraz chcę żyć. Raczej spróbujcie znaleźć ludzi takich, którzy na dzień dobry będą tego chcieli. Bo tu jest też poważny błąd, nie? Ludzie mówią, okej, ja tego człowieka zmienię, ja się rozwinąłem w moim pojęciu, no to ja go też rozwinę. Jeżeli on tego nie będzie chciał, będzie to bardzo trudne, będzie to męczące i prawdopodobnie źle się zakończy. U mnie w życiu też tak wielokrotnie było i wielokrotnie mogę to obserwować w życiu innych ludzi. Także tutaj lepiej po prostu rozejrzeć się, być sobą, komunikować, jaki dzisiaj jestem i właściwi ludzie znajdą się sami. Dobrze, tyle na razie. Temat jest bardzo ciekawy i może do tego jeszcze wrócimy. Na razie zostawiam Was tymi przemyśleniami. Jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie to na YouTubie, komentujcie, w ten sposób więcej osób będzie to widziało. Jeżeli chcecie być pewni, że nie minie Was żaden nowy film, nowa impreza, w najbliższym czasie szykuje się parę, to tutaj jest link do listy mailingowej, na którą warto się zapisać. Ten link będzie jeszcze podany pod koniec tego filmu. No, myślę, że tyle na razie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Życzę udanego dnia, udanego wieczoru, kiedykolwiek oglądacie ten film. Do następnego razu. Dziękuję bardzo.